George, zobacz mój nowy motor. Twój samochód jest o sto razy wolniejszy. Dinozaur. Dinozaur? Ale dlaczego dinozaur? Dinozaur. George, przestań. M- mój motor jest o sto razy szybszy niż, niż twój samochód.
Mm, dzieci, co wy tutaj robicie? George, przecież powiedziałem, że już wystarczy tego jeżdżenia twoim zabawkowym samochodem. Hm, przecież chyba nie myślisz, że to jest prawdziwy. Peppa, a co robi tutaj mój motor?
I, i, tatusiu, o, ja, ja nie wiem.
No chyba ty nim tutaj nie przyjechałaś. Jesteś o wiele za mała na niego.
Tak, tatusiu, ja nie przyjechałam tym motorem.
No myślę. Dobrze, dzieci. Szybciutko do domu. Peppa, idź też do domu. Ja y, wrócę tym moim motorem.
No chyba nie ja.
George, do domu szybko na kolację. <laughs> Oj, te dzieci, te dzieci moje.